Dzisiaj obchodziliśmy drugą rocznicę otwarcia Panteonu Górnośląskiego, instytucji kultury, która funkcjonuje już dwa lata na naszym rynku kultury i tradycją takiej uroczystości jest zawsze włączanie nowych postaci do Panteonu Górnośląskiego. W tym roku włączamy dwadzieścia jeden postaci.
Te zbiory, które posiadamy w archiwum, na pewno wzbogacają, doprecyzowują pewne szczegóły. Mamy ogromną liczbę zdjęć, materiałów archiwalnych, takich stricte papierowych, więc mam nadzieję, że to też ubogaci tutaj i, i ubogaca tą wystawę.
W związku z tym, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty w Katowicach jest rokiem nauki, my również temu poświęciliśmy włączenie nowych bohaterów i razem z nami w tym uczestniczyły uczelnie górnośląskie. Uniwersytet Śląski zaproponował dwie osoby, Politechnika Śląska, która dotychczas była bardzo słabo reprezentowana w Panteonie Górnośląskim, zaproponowała osiem osób, natomiast Uniwersytet Medyczny jednego profesora, dlatego że medyków mamy bardzo dużą reprezentację w Panteonie Górnośląskim. Oprócz tego są inne osoby, które są prezentowane w Panteonie Górnośląskim, więc jest bohater drugiej wojny światowej, żołnierz A K, są księża, którzy opiekowali się żołnierzami i powstańcami i są również osoby świata kultury włączone w tym roku do Panteonu Górnośląskiego.
Nasze, nasze wspólne dzieło. Patrzę z wdzięcznością, dlatego że zaangażowały się cztery podmioty życia społecznego i politycznego w powstanie tego dzieła i to dzieło już powoli wrasta w świadomość mieszkańców Górnego Śląska i nie tylko, bo o Panteonie jest głośno i goście z zagranicy przybywają, ale także przybywa osób, które są włączone do Panteonu, do tego miejsca pamięci. I dzisiaj jesteśmy świadkami tego wydarzenia, że przybędzie właśnie osób, które będą włączone w Panteon i będą stąd przemawiały i będą nas ubogacały swoim życiem, działalnością, osobowością.
Cała uroczystość przebiegała w bardzo dobrej atmosferze. Mieliśmy dużą reprezentację osób, które wnioskowały o włączenie do Panteonu Górnośląskiego oraz były rodziny, rodziny naszych osób zasłużonych. Udało się nawet zmobilizować ludzi z zagranicy, z Kanady przyjechali, żeby uczestniczyć w tej wspaniałej uroczystości. Jest to dla nas niebywałym zaszczytem, honorem, że Panteon Górnośląski sięga już poza granice naszego kraju.
Szanowni Państwo, byłoby co najmniej niewdzięcznością, gdybyśmy budując przyszłość nie pamiętali o naszych ojcach żyjących na Górnym Śląsku.
Jest to instytucja, która na pewno promuje Górny Śląsk, promuje osoby, które żyły tutaj, tworzyły tą naszą małą ojczyznę, które wniosły w Górny Śląsk ogrom pracy, serca i sprawiły, że dzisiaj wyglądają tak, a nie inaczej. Także ten proces też nie jest zakończony, mam nadzieję, bo ciągle są odkrywane nowe osoby, czy ciągle są proponowane nowe osoby.
Każdorazowe wprowadzenie do Panteonu nowych osób to okazja, żeby opowiedzieć, w jaki sposób te osoby są włączane. Otóż musi być instytucja, osoba fizyczna lub zestaw instytucji, które wnioskują o włączenie do Panteonu Górnośląskiego. Następnie wniosek ten jest rozpatrywany przez Radę Programową Panteonu Górnośląskiego, która desygnuje i opiniuje te osoby do włączenia. Po takim włączeniu jesteśmy w stanie pochylić się, przygotować naukowe biogramy i spowodować włączenie Panteonu Górnośląskiego. Do dnia dzisiejszego prezentujemy dwieście siedem postaci. Dzisiaj włączyliśmy kolejne dwadzieścia jeden.
Bardzo dziękuję. Myślę, że zapoznamy się z życiorysami i oby jak najwięcej tak pięknych postaci, które tworzą w zasadzie naszą tą wspólnotę pamięci. Dziękuję bardzo.
Życzyłbym jeszcze większego otwarcia na ludzi, no i myślę, że jak najwięcej osób, które przybywają tutaj i które przeniosą te informacje w świat, jak bogaty jest Górny Śląsk i z czego możemy być dumni.
Ja bym życzył, żeby ten Panteon stawał się takim punktem kształcenia młodego pokolenia Górnoślązaków i nie tylko, żeby młodzi żyjący na tej ziemi tutaj przybywali i żeby stąd wychodzili ubogaceni świadectwem swoich poprzedników.
Jest o kim rozmawiać, jest co oglądać. Zapraszamy nie tylko w wakacje, ale w przeciągu całego roku.